Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was ciepło, witam Was serdecznie, kochane. <laughs> Tak się zastanawiam, czy ten live'ik się uda, bo no, są dzisiaj małe problemy z internetem. Także nie wiem, na ile to się uda i czy, wiecie, nie zerwie gdzieś tam e, w trakcie, po drodze naszego spotkania. E, jak się pojawicie, kochane, to dajcie mi znać, proszę, że mnie dobrze widać, dobrze mnie słychać.
Naprawdę? Serio, serio?
No, dajcie mi, kochane, znać, że mnie dobrze widać, dobrze mnie słychać. Kochane, dzisiaj przychodzę do Was z takim, no po pierwsze z inspiracją w temacie Jestem widoczna, ale też właśnie z pewnym takim pytaniem, tak? Z pewnym zapytaniem do Was. Wioleta pisze, wieje, ale słychać. <laughs> No wieje, wieje, właśnie dzisiaj mocny, mocny wiatr jest, duży wiatr jest, ale, ale cieszę się, że mnie słychać, kochane. Taka inspiracja na, na dzisiejszy wieczór, kochane, żebyśmy były widoczne dla innych ludzi, to my potrzebujemy pozwolić innym ludziom być blisko nas. Dlaczego? Ano dlatego, kochane, że z bliska nas lepiej widać. I co to dla nas oznacza? Jeżeli my budujemy właśnie jakieś mury, e, e, jakieś, wiecie, stawiamy cegły między nami a innymi ludźmi, między nami a światem, czy budujemy jakiekolwiek właśnie dystanse, jakikolwiek dystans, no to nigdy nie będziemy tak dobrze widoczne, jak wtedy, kiedy po prostu pozwalamy się ludziom zbliżać do siebie. No i właśnie z takim pytaniem do Was, kochane, przychodzę. Czy ja pozwalam zbli- czy ja pozwalam innym ludziom być blisko mnie? Tak? Takie pytanie. Czy ja pozwalam innym ludziom być blisko mnie, kochane? Bo tak jak powiedziałam, to jest jeden z takich e, kluczowych w cudzysłowie warunków, żebyśmy my były widoczne. Jeżeli my trzymamy ludzi na dystans z jakiegokolwiek powodu, no to nigdy nie pozwolimy tak naprawdę, żeby, żeby być w pełni widoczne, tak? Żeby, żeby ci ludzie podchodzili blisko, żeby oni nas tak naprawdę widzieli. I teraz, co to znaczy właśnie, co to znaczy pozwalam innym być blisko mnie? No oczywiście to znaczy, że ja po prostu nie buduję murów, nie buduję murów, nie buduję jakby, wiecie, dystansu, nie stawiam, <clears throat> przepraszam, Jakby nie, nie buduję muru, nie buduję dystansu, tak? To też, kochane, oznacza, że każdy w moich oczach i w moim sercu e, zasługuje na wszystko, co najlepsze i zasługuje na miłość i szacunek. E, bo bardzo łatwo jest pozwolić być blisko ludziom, e, którzy spełniają nasze wyobrażenia i którzy spełniają nasze oczekiwania. Bardzo łatwo jest wtedy poczuć w swoim sercu, że my im dobrze życzymy, że oni zasługują, wiecie, na wszystko, co najlepsze. No właśnie, że, że, że po prostu wszystko, wszystko nam się tak zgadza, tak? Dużo trudniej jest e, mieć w swoim sercu, mieć w swoim sercu takie, taki po prostu zwyczajny ludzki szacunek, bo mi nie teraz nie chodzi o to, że my z każdym mamy tworzyć zażyłe relacje, tak? Z każdym się przyjaźnić, no bo się tak nie da, ale czym innym jest, wiecie, że ja, że ja jakby mam zażyłe relacje ze wszystkimi, czym innym jest to, że ja się cały czas od innych oddzielam, a czym innym też jest to, że ja po prostu w moim sercu, w moim, jakby w moim sercu i w moich oczach każdy zasługuje na szacunek, niezależnie od tego, czy on spełnia moje wyobrażenia, czy on spełnia, kochane, moje wyobrażenia o, o życiu, w jaki sposób na przykład powinien żyć, niezależnie od tego, czy spełnia wyobrażenia, czy, czy, czy spełnia moje własne oczekiwania w stosunku do mnie. Więc tak naprawdę takie poczucie, że każdy zasługuje na szacunek, że każdy zasługuje na miłość i na szacunek w moim sercu, w moim sercu, w moich oczach, niezależnie od tego, jaką drogę gdzieś tam sobie po prostu wybierze, sprawia, że właśnie nie ma tego dystansu. Bo w innym wypadku dzieje się coś takiego, jak to, co już chyba wczoraj mówiłyśmy, tak, że my budujemy cegiełki, no i później z tych cegiełek prędzej czy później tak naprawdę, kochane, się tworzy mur. Prędzej czy później to jest tylko kwestia czasu i my z tym murem jakby nawet jeżeli chcemy wyjść do ludzi, na których nam zależy, których chcielibyśmy przyciągać, dla których chcielibyśmy być widoczne, to i tak nie jesteśmy, bo my, my ten mur po prostu zabieramy wszędzie. Więc tak jak powiedziałam, takie doświadczenie wewnętrzne, i to nie może być tylko na głowę, to jest doświadczenie wewnętrzne w sercu, że każdy zasługuje na mój szacunek, niezależnie i, i jakby na, na wszystko, co najlepsze w swoim życiu, że ja go nie rozliczam, wiecie, bo, bo się ktoś, nie wiem, źle odezwał do mnie, czy, czy nie spełnił jakiegoś mojego wyobrażenia, czy nie żyje tak, jak ja sobie wyobrażam, że powinien żyć w swoim własnym życiu, bo czasami sobie nawet do tego uzurpujemy prawo.
Tylko tak naprawdę w takim, wiecie, w takim sercu to rozpuszcza wszelkie dystansy. To rozpuszcza jakby dystans i wtedy naprawdę nas dobrze widać. I mało tego, tam jest po prostu ogrom przestrzeni, bo to, o co nam też chodzi w tym byciu widzianą, to jest właśnie ta przestrzeń wokół mnie, tak? Że, że, że inni jak nas gdzieś tam w cudzysłowie, tak mówię, obserwują, to czy rezonują z nami, czy nie, roz-, czy nie rezonują, bo też tak będzie, nie wszyscy będą gdzieś tam z nami rezonować, to jednak mimo wszystko czują pewną przestrzeń przy nas. Czują coś takiego, że w razie, że w każdej chwili ja mogę po prostu tam przyjść, tak? Ja mogę przyjść, ja mogę porozmawiać, ja mogę usiąść, ja mogę o coś zapytać, bo jest ta przestrzeń. Jest ta przestrzeń i naprawdę to jest bardzo, bardzo ważne, kochane, tym się chciałam dzisiaj z Wami podzielić, to jest bardzo ważne, niebudowanie dystansu. Mm. Jolanta pisze, to nie ja, ja jestem i byłam dla innych, inni nie. To tutaj jest, wiesz, kochana, no wiele innych rzeczy, bo ja tutaj mówię w takim dosyć uproszczeniu, żeby live'ik się zmieścił gdzieś tam w dziesięciu minutkach, żeby Wam tego, wiecie, nie przeciągać, nie przedłużać. I tam jest wiele innych rzeczy, i tam jest wiele innych rzeczy po prostu do uzdrowienia, bo taki zdro-, zdrowy przepływ to jest w dwie strony, kochane. Zdrowy przepływ to jest w dwie strony. Ale ja nie chcę teraz rozwijać, czemu, czemu my możemy tego nie czuć i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj taka krótka i przede wszystkim takie krótkie pytanie, kochane, żeby każdy z Was, każda z Was sobie odpowiedziała na to pytanie, albo zadała sobie, albo zadała sobie właśnie to pytanie, czy, no właśnie, czy ja buduję ten dystans, tak? Czy, czy, czy ja pozwalam się ludziom zbliżać do mnie, tak? Bo jeżeli się nie pozwalam, no to też nie mogę się dziwić, że nie jestem widoczna. Czy w moim sercu, czy w przestrzeni mojego serca każdy zasługuje na najlepsze. Nie tylko ludzie, którzy spełniają jakieś moje oczekiwania, wyobrażenia, żyją według tego, jak ja żyję, tak? Czy jak ja powinnam żyć. E, zawsze mi, nie wiem, schlebiają, zawsze mi przyklaskują i tak dalej, i tak dalej. Także wszystkiego dobrego, kochane. I trochę dystansu również do siebie, bo nam wszystkim jest ten dystans przede wszystkim do siebie bardzo potrzebny i naprawdę się dużo, dużo łatwiej wtedy żyje. Jak macie ochotę rozwijać ten temat, to bardzo Was serdecznie zapraszam właśnie na warsztaty, które rozpoczynamy osiemnastego marca. Warsztaty są tylko dla kobiet online, gdzie będziemy przez trzy dni pracowały właśnie w temacie Jestem Widoczna. Do ósmego marca, kochane, możecie skorzystać z tych warsztatów w promocyjnej cenie do Dnia Kobiet. <laughs> Także wszystkiego dobrego, kochane, i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!